Siemano, z tej strony Majke, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiejszy odcinek jest spowodowany pewnym zachowaniem, które <laughs> zaczyna mnie powoli troszeczkę denerwować. No i muszę je troszeczkę jakby przykrócić, a raczej nie to zachowanie, tylko osobę, która to robi. A mianowicie chodzi mi o pranki. Tak, jestem prankowany. Założę sobie tylko zbroję. Jestem prankowany regularnie przez pewną osobę. Zaraz dowiecie się jaką. Tutaj pokażę wam screena jednej przykładowej rzeczy, którą na przykład ta osoba mi zrobiła. Nie są to jakieś mocne pranki, ale jednak wkurza mnie to, że jestem jakby jedyną osobą prankowaną na tym serwerze. Także w dzisiejszym odcinku postanowiłem zemścić się na tej osobie, a mianowicie na JR Soccerowi. W poprzednim odcinku daliśmy mu prezent i w tym również damy mu prezent, mianowicie zalepimy mu domek obsydianem. Na potrzeby odcinka wykopałem ponad dwa staki obsydianu, także mam nadzieję, że wystarczy i nie będzie za mało. Najwyżej zrobię cięcie i pójdę dokopać jeszcze. Jest późny wieczór, także grałem tylko 3 osoby. Pozdrawiam Max Piza i Matiesusa bardzo serdecznie. Tutaj w ogóle proszę zobaczyć mój piękny sklepik Kurczak z Pol. Sprzedaję sobie kurczaczki tutaj. No i tu jakieś ciastka są, no nieważne. Także może udamy się, bez przedłużenia, tam być szybciutki odcinek, kurczę. Czekajcie, zobaczę, co to jest za domek, bo tutaj się nowe osoby budowały. Teren budowy Skelly. Czekajcie, czy ktoś chodził, czy mi się wydawało? Zaraz zobaczę. Tutaj w ogóle ktoś buduje sobie domek? Nie wiem, widzę sam cobblestone. Jak widzicie, mapka tutaj została trochę zgrifowana, jakiś zamek wielki powstaje, no nieważne. Pelikan wbił na serwer. Ale tutaj mamy dom. Kurczę, Matiesus tam jest. Tutaj mamy dom osoby, która nie grifuje non-stop. Także wiecie, co zrobimy? Sprankujemy tę osobę, zalepiając jej... Cześć, cześć. Zalepiając jej drzwi, tak naprawdę cały dom. Będę musiał niestety zabić tą kurkę. Także przepraszam cię, kurku, kurko. No nieważne. No zacznijmy. Najpierw zalepię w ogóle tylko szkło, żeby po prostu wyglądało jakby z zewnątrz, jakby na zamurowany calutki, że cały budynek jest zamurowany. A potem kurczę, jak widzę teraz, to nie starczy na wszystko. Także teraz się trochę obawiam. Zobaczymy, co ma jeszcze na dole. Co on tutaj wymyślił za zejście? Na dole nic nie ma, ale zrobimy coś takiego. To nie jest winda, także to jest po prostu woda. Nie patrzę z skrzynki. O matko, tutaj to zejście jest straszne. Też mu zalepię obsydianem. Okna oczywiście też trzeba zalepić. No głównie okna, nie? Jeszcze mam jeden stack ponad. Także myślę, że można coś ciekawego wymyślić tutaj. Zalepię mu tutaj właz, oczywiście. Portal do Netheru może też mu zalepię, co? To będzie straszne. Nie robi się tak, bo tam chyba nie można kopać, co nie? W tym portalu. Zobaczymy. <laughs> To jest w ogóle... A co za pedalskie O Jezus, brzydkie takie słówka tu są. Nie patrzę tam.
Tutaj ten włas też muszę zamurować. Matiezus, nie wyjdziesz stąd. Dobra, zejdę sobie na dół, bo coś tutaj trzeba by jeszcze było zamurować. Czekajcie, tu teraz nie wejdę. <laughs> Gdzie ja tu mogę teraz wejść? Tu mam jeszcze, zostawiłem sobie drzwi. Zejdę sobie tutaj. Czekajcie, bo... Dobra, zamuruję ten dół już porządnie. O, reszty nie robię. Teraz tutaj zamuruję. I tak mu trochę to zajmie. To nie ma być też taki straszny prank. Skrzynki mu zamuruję też. I będzie mógł sobie od góry otworzyć, ale nie, to zrobię mu takie coś. I nie otworzy od góry. Zarąbisty pomysł. Kurczę, już obsydianu nie mam. Kopałem to chyba z 10 minut. Znaczy to niedużo, nie? Piecyki też mu zamuruję. Bo będzie piękny prank. Szybciutki. Co tu jeszcze można mu zamurować? Poczekajcie, ten dom jest od dołu bardzo mały. Tak, aha, to jest taka budowa. Cześć. Dobra, nieważne. Teraz nie ma jak się dostać do przodu. Przystań imienia... Dobra. A czemu przystani by też tutaj nie zamurować, skoro mam jeszcze 8 obsydianu? Trzeba to robić odpowiednio, tak żeby go nie zmarnować na głupoty. Dobra, teraz wejdę jakoś tam do góry. Mam jeszcze 5 tutaj cobblestone'a, także... Co bym mógł mu tutaj zalepić? Raz, 2, 3, 4, 5, to nie to. Chyba w sumie wszystko mu zalepiłem. Tutaj jest Matiesus, on jest świadkiem. O, spadł. <laughs> Ma coś tu jeszcze ukryte, tu są z tyłu piecyki. Idealnie 6, dobra. Taki szybki prank, także <laughs> nie jest źle. O, piękny. Teraz tylko trzeba zrobić zdjęcie na miniaturkę i będzie pięknie. Także dziękuję serdecznie za oglądanie. To jest taki, wiecie, 6-minutowy odcineczek z prankowania. Myślę, że takich będzie w przyszłości więcej. Nie ma co przedłużać. Szybki prank. No i tyle. Dziękuję serdecznie za oglądanie. Zapraszam do zostawienia subskrypcji, łapeczki w górę i dzwoneczka, jeśli chcecie więcej Kwadratowej Doliny. Na razie, cześć.